Mija sześć lat od chwili, kiedy Niemcy wzniecili najstraszliwszą z wojen. Pierwsze bomby niemieckie przeznaczone były dla Polski. Lud polski, który nigdy wojny nie pragnął, stanął oko w oko z zbrodniczą potęgą podpalaczy świata. Okrucieństwo i bezgraniczna pycha uczyniła Niemców oprawcami Europy. Nie było takiego upokorzenia, którego by nam oszczędzili. Nie było takiej zbrodni, przed którą by się cofnęli. Przez sześć lat, dłużej niż w całej Europie, trwało piekło niemieckiego panowania nad Polską. Warszawa skapitulowała dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. drugiego maja czterdziestego piątego na dymiących gruzach Berlina wykwitały białe flagi bezwarunkowej kapitulacji. Żołnierz polski stanął na bruku niemieckiej stolicy, a rząd Rzeczypospolitej wydał rozkaz wysiedlenia wszystkich Niemców z granic naszej ojczyzny. Niech wracają skąd przyszli, niech pod surową kontrolą zwycięzców zajmą się pokojową pracą w osiedlach i miastach, które sprawiedliwość dziejowa zamieniła w gruzy. Tak kroczyli Niemcy przed sześciu laty alejami ujazdowskimi. Zdawało im się, że kroczą po zwycięstwo. Znaleźli nie zwycięstwo, lecz śmierć. Nie zwycięstwo, ale hańbę niewoli, stryczek szubienic, pogardę świata, sprawiedliwość, o której myśleli, że została na zawsze pogrzebana. jedenastego sierpnia ubiegłego roku odezwał się Lublin, pierwsza rozgłośnia Polskiego Radia. Dziś Radio Polskie przemawia z Warszawy, Łodzi, Lublina, Poznania, Katowic, Krakowa, Bydgoszczy i Gdańska. dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset otwarcie nowej radiostacji dokonał prezydent w obecności premiera, marszałka i członków rządu.
Studwudziestoośmiometrowy maszt wagi sześćdziesięciu ton spojony został z dwóch zniszczonych przez Niemców masztów dawnej radiostacji w Raszynie. Rozgłośnia jest wspólnym dziełem radiotechników radzieckich i polskich. Urządzenia nadawcze stanowią osobisty dar generalissimusa Stalina. Aparatura amplifikatorni po mistrzowsku zestawiona została z części przywiezionych z Gliwic, Katowic, a nawet z Berlina. W rezultacie, dzięki wspaniałej pracy techników radzieckich i polskich, powstała nowoczesna radiostacja o mocy sześćdziesięciu kilowatów w antenie. Studia radiowe mieszczą się w dźwigniętym z ruin i przywróconym do artystycznej świetności byłym Pałacyku Czetwertyńskich. Z okazji otwarcia odbył się w reprezentacyjnym studio koncertowym recital skrzypcowy Eugenii Umińskiej. Uruchomienie Raszyna, który zasięgiem swoim obejmie całą Europę, stało się nie tylko świętem radiofonii polskiej, ale i świętem przyjaźni radziecko-polskiej. Prezydent Rzeczypospolitej udekorował kierowników naszej radiofonii oraz radzieckich i polskich pracowników radia, których wytężonej pracy zawdzięczamy rekordowe tempo budowy i uruchomienie potężnej rozgłośni. Żniwa w Polsce dobiegły końca. Przy pomocy organizacji społecznych i oddziałów wojskowych urodzaj zebrany został do ostatniego ziarna. W powiecie łódzkim, podobnie jak w całym kraju, odbyły się tradycyjne uroczystości dożynek z udziałem przedstawicieli władz i okolicznej ludności wiejskiej.
Uruchomiono już urządzenia portowe w Koźlu, który jest jednym z najważniejszych portów na Odrze. Władze radzieckie przekazały Polsce holowniki i barki konieczne do podjęcia żeglugi. W piątek siedemnastego sierpnia wyruszył z Koźla pierwszy transport węgla przeznaczony dla Wrocławia. Spław Odrą stanie się poważnym odciążeniem dróg kolejowych. Całkowite uruchomienie portów i śluz pozwoli na dostarczanie węgla śląskiego do portu w Szczecinie. Wspaniała galeria malarstwa polskiego w krakowskim Muzeum Narodowym poniosła ogromne straty w okresie okupacji niemieckiej. Około dwustu obrazów pozabierali Niemcy do dekoracji urzędów, kasyn i mieszkań prywatnych. Reszta butwiala w magazynach. Obecnie trwają intensywne prace nad odnowieniem ocalałych arcydzieł, słynna czwórka Chełmońskiego. Hołd pruski i Wernyhora Matejki. Śmierć Elena i Malczewskiego. Równocześnie z odnawianiem obrazów posuwają się prace z konserwacją innych zabytków kultury i sztuki. Już niebawem nastąpi otwarcie sal wystawowych sukiennic, które mieścić będą galerie uratowanych arcydzieł sztuki polskiej. Na reprezentacyjnym torze regatowym w Bydgoszczy odbyły się pierwsze po sześcioletniej przerwie zawody o Mistrzostwo Polski. Zawody zgromadziły ponad dwustu zawodników startujących w barwach szesnastu klubów sportowych. W większości kategorii pierwsze miejsca zajęły kluby bydgoskie, jako najlepiej obeznane z torem i dysponujące najlepszymi warunkami treningu. Fragment biegu czwórek, w którym zwyciężył kolejowy klub wioślarski Bydgoszczy. Bieg kajakowy dwójek, nagroda również przypadła w udziale gospodarzom. Sensacją zawodów był start najznakomitszego wioślarza polskiego Wereja, który bez trudu zajął pierwsze miejsce jedynek.
Niespodziankę przyniósł bieg ósemek, w którym wioślarze kaliscy zwyciężyli kolejarzy z Bydgoszczy. Zgodnie z tradycją zwycięzców dekorowano wieńcami laurowymi.